Cześć, witajcie, z tej strony Desu i dzisiaj konkurs z okazji 250 widzów. Więc tak, zasady konkursu są proste. Co należy zrobić? Więc tak, zasubskrybować, dać łapkę w górę. I to wystarczy, żeby... A, jeszcze komentarz, biorę udział. A nagrodą jest oczywiście gra, którą zaraz wymienię. Gra jest fajna, przygodowa, a nazywa się Kroniki Riddicka. Tak, jest to rozbudowana wersja, złota edycja. Więc co należy zrobić też dodatkowo? Należy zrobić jakąś grafikę. Obojętnie jaką, żeby to fajnie się prezentowało, jakiś swój napis lub coś. Obojętnie mi to jest. Tapeta, grafika, obojętnie GIF czy coś. I będę to oceniał razem z moim kolegą i jeszcze jednym kolegą. Oczywiście pierwsze miejsce dostaje, wygrywa grę, a drugie i trzecie miejsce to jeszcze się zastanowię, co będzie do wygrania. Najwyżej dopiszę jeszcze do tego filmiku. Więc zasady są proste, które wymieniłem. Myślę, że warto brać udział, bo właściwie to nic się nie wysilasz, a możesz wygrać ciekawą grę. Gra nie jest też taka stara, bo jest chyba z 2009 lub 2010 roku, ale nie wiem. No, co by tu jeszcze? Więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i powodzenia!